Bizon miodowy. Kolejna akcja. Bardzo skomplikowana, bym powiedział. Odkręciliśmy w ogóle przenośnik, to jest... Jaki to jest przenośnik? Kłosowy. Znaczy w sumie go tylko popuściliśmy. Jest to podparte na rurze, bo chcemy wyjąć ten cylinder wygarniający na co on wygarnia? Na bęben omłotowy z powrotem, nie do młoty. Jak cep się urwał, to się wbił w to i nam to skrzywił. I tam bardzo ten ślimak o to tar, dlatego wyciągamy ten cylinder. Tutaj pan Andrzej próbuje to odkręcić, nie wiem, czy się uda. Dosyć trudna, zawiła praca, zobaczymy. Wyjęty.
Po co mu serce ranić?
To nie jest serce bizona, ale tutaj jest to tak mocno wgniecione, że po prostu ślimak, który w tym chodził, tar, oto, tam ślimak leży pod klatką. Nie wiem, jak to się nazywa dokładnie ten cylinder, ale to chyba mi się wydaje, że to nie jest fabryczny cylinder. On już go chyba wymienili, bo on jakiś taki za ładnie pomalowany tu jest, chociaż nie widać tu żadnej miodowej farby. To chyba żeśmy my malowali. Nie, to nie będzie oryginał. To już jest wymieniony. Tu żeśmy wykręcili tą całą smarownicę. Ciekawe, w jakim stanie jest ta tuleja. To na końcu. Dobrze by było to zobaczyć, czy nie trzeba tego kupić.
To się znajdzie na dole w kamieniarzu.
No dosyć gruba blacha to jest. Można było nawet tutaj wyciąć tą blachę i wyprostować i spawać nową. Bo te dwa otwory to muszą tu być. One były. Tylko że jest wszystko pokiereszowane kamieniami. To chyba tylko nie cep, to chyba coś innego jeszcze tu walnęło. Że cep by tak nie wgiął. Jeszcze inne rzeczy musiały jakieś głazy w to walić. Prostujemy ten cylinder. Ten ślimak już też swoje przeżył. Widać, jak jest tutaj ścięty.
Tutaj widać, ile nad tym ślimakiem jeszcze jest różnych plew. Się oderwały. Zaraz spadną. Właśnie spadły. No robimy ten kombajn na wszystkie możliwe sposoby. Naprawiamy różne usterki, żeby ta maszyna mogła w pole w końcu pojechać. Będzie coś z tego?
Ciężka sprawa, ale próbować można.
Żeby tylko ślimak nie tarł, ale to trzeba było znaleźć tą tulejkę i ją przykręcić, żeby to przymierzyć, jak to później się kręci. Tylko chodzi o to, żeby nie tarł. Ślimak wygarniający. Panie Andrzeju, ta tulejeczka przestała praktycznie istnieć. Tu nigdy nikt chyba tego nie smarował. W ogóle jak ona tu jest smarowana, bo tutaj wchodzi smar do środka, do tego gniazda i całą tulejkę przesmarowuje. Ale czy ktoś tu kiedyś to smarował? Wątpię.
Wojtek w tamtym roku.
No ale smarował już coś, co już nie miało, co już czegoś, czego nie było. Praktycznie materiał się całkowicie skończył. Jeszcze trochę i ten ślimak to by w ogóle się przekosił. Musimy to wymienić, tą złotą obrączkę.
No.
No to już by w zasadzie nie tarło. Może, nie, już by nie tarło. Gdzie tam? Nie ma mowy, żeby to tarło. Tylko tu trochę pospawać, żeby to nie było takie pokiereszowane. Panie Andrzeju, już mamy dobrze wszystko prawie. Tylko trzeba zakręcić tym, nie? Tamtą tulejkę wymienimy. Ale tu już nic nie trze. Weźmie pan pokręci. Jak to się zachowuje. No i dobrze. Będzie mucić. No niestety, dzisiaj prace stanęły, bo nie mamy części. Okazuje się, że trzeba będzie kupić chyba dwie te płytki i dwie te tulejki mosiężne, bo w bizonie tam jeszcze przy tym ślimaku, co u góry wygarnia zboże, przy fasolce też jest taka sama tulejka i też jest wyrobiona.
O, tutaj jest taka sama. Też jest to takie wybite wszystko tutaj. Według mnie to zaraz wypadnie. Trzeba też to zrobić. W zbiorniku ziarna.